Zajęcia zaczęły się solidną rozgrzewką, po której na wielu twarzach już malowało się zmęczenie, jednak ćwiczenia były tylko wstępem do kolejnych wysiłków. Wymagająca nauczycielka przez kilkadziesiąt kolejnych minut wraz z całą grupą powtarzała podstawowe kroki. Ostateczne efekty ciężkiej pracy widać było dopiero pod koniec zajęć.
You put your lovin' on me, you make me say, ooh, when you're touching on me. Don't know what to do when you give it to me. You make me say, ooh, ah, ooh, yeah, ah. You put your lovin' on me, you make me say.
Justyna Lichacy jest rodowitą słupszczanką. Swoją przygodę z tańcem rozpoczęła w wieku dziewięciu lat. Jak mówi dziewczyna, wszystkiemu winna jest jej mama.
Mama przyprowadziła mnie na zajęcia do Słupskiego Ośrodka Kultury. Wtedy to był jeszcze chyba Wojewódzki Ośrodek Kultury. Do zespołu Przyjaźń. Wtedy to był jeszcze zespół piosenki i tańca albo pieśni ruchu, coś takiego. Później dopiero bardziej zaczęliśmy tańczyć. Także to był mój początek.
Pierwsze kroki w przyjaźni wyznaczyły dziewczynie kierunek działania. Justyna rozpoczęła naukę w teatrze muzycznym w Anglii, jednak z hip-hopem oraz new stylem zetknęła się dopiero po ukończeniu szkoły. Od tej chwili taniec zdominował jej życie. Justyna Lichacy występowała na największych festiwalach tańca w Londynie, ponadto trenuje z najlepszymi choreografami na świecie. Obecnie sama jest cenionym choreografem i nauczycielem, co zaważyło na jej udziale w programie You Can Dance. Jednak dla dziewczyny nie to jest najważniejsze.
Nie chcę się tam zatrzymywać. Ja jestem bardziej tancerką i choreografem undergroundowym. Bardziej mnie interesuje teraz łączenie i robienie spektakli w teatrze. Spektakli właśnie hip-hopowo, new style'owych. Tworzymy również na przykład teraz w maju będzie festiwal, który organizujemy w Białymstoku. Także ja bardziej mnie interesuje współpraca z tancerzami na sali, aniżeli jakieś dwu-, trzydniowe projekty komercyjne.
Słupsk Justyna odwiedza przynajmniej trzy razy w roku. Zapewnia, że wizyta w Angeli nie jest ostatnią. Dla amatorów nowoczesnego tańca będzie to kolejna szansa na poznanie kolejnych układów autorstwa choreografki.